Ja też chcę zrobić.
No to najpierw musisz mi ale zaśpiewać ładnie.
Jesteśmy ogórki, chcemy ogórki, mieszkamy w mieście zielonym.
Poczekaj.
Oczka mamy białe, ówki anatowe, a rączki zielone i zielone. I bum balana bum. A nie?
Nie, musisz ładnie stanąć i ładnie zaśpiewać.
Jesteśmy ogórki, już zaśpiewam.
Ale tu musisz się ładnie patrzeć do kamery. Tak ładnie.
Jesteśmy ogórki, ciane ogórki, mieszkamy w mieście zielonym. Oczka mamy białe, uszki manatowe, a rączki zielone i zielone. I dzienna nachodzi, dzienna chodzi. Idziemy na jagody, na jagody i bum balana bum.
Bardzo ładnie, brawo.
Teraz.